Jak te zabytki ratować, jak wykorzystywać do tego środki zewnętrzne, nie tylko z rządowego programu odbudowy zabytków, bo są i inne sposoby. O tym porozmawiamy w tej części programu. Oto goście w studiu. Michał Stilger, rzecznik prasowy Polskich Kolei Państwowych S.A.
Dobry wieczór, dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór. Za pośrednictwem internetu łączy się z nami pan Krzysztof Bieńkowski, starosta powiatu przasnyskiego. Witam, panie starosto.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
Rządowy program odbudowy zabytków. Okazuje się, że chyba mógłby cieszyć się większym powodzeniem. O tak to eufemistycznie powiem. Składanie wniosków przedłużono do końca marca. To najpierw pytanie do Przasnysza. Panie starosto, proszę się pochwalić może inwentarzem. Jakie zabytkowe obiekty możemy zobaczyć na terenie powiatu?
No, w powiecie przasnyskim zachęcamy wszystkich właścicieli zabytków, żeby przystąpili do renowacji swoich obiektów. Jest u nas dużo obiektów chociażby sakralnych. Wiadomo, że ta nasza ojczyzna rozwijała się też i całe chrześcijaństwo tutaj na tych ziemiach naszych polskich i tam, gdzie sięgały kościoły, tam była też Europa. My w powiecie przasnyskim mamy kilkanaście takich obiektów, które są zabytkami również sakralnymi. Mamy też zabytki cywilne, ale szczególnie takie ważne to są związane z rozwojem chociażby miasta, czyli kościół farny w Przasnyszu wraz z dzwonnicą, najstarszym takim budynkiem w naszym mieście powiatowym. Są klasztory, które i ojców pasjonistów, i mniszek, klarysek, kapucynek. Jest też sanktuarium w Rostkowie, gdzie urodził się święty Stanisław Kostka, sławny na ówczesną Europę i do dzisiaj znany, można powiedzieć, w całym świecie. I to są zabytki, które kształtują też naszą taką lokalną tradycję, kulturę i świadomość.
Panie starosto, od razu dopytam, czy mamy wiedzę na temat tego, w jakiej mierze, w jakiej części udało się już albo uda się w najbliższej przyszłości skorzystać z programu odbudowy zabytków?
Myślę, że u nas ten program będzie bardzo popularny. Zorganizowałem takie spotkanie, można powiedzieć, warsztaty szkoleniowe dla chętnych. Byli wszyscy samorządowcy z powiatu przasnyskiego, którzy są zainteresowani tym programem. Byli właściciele obiektów zabytkowych i myślę, że tutaj będzie dużo więcej chętnych niż tych możliwości finansowych, bo na pewno jest dużo do zrobienia. Przez wiele lat nikt nieraz się tym nie zainteresował. Oczywiście te władze samorządowe nieraz zabiegały, wiedziały, że jakiś zabytek niszczeje na ich terenach, ale nie było na to środków, dlatego bardzo się cieszę jako samorządowiec i jako mieszkaniec, że wreszcie pojawiły się tak duże środki, które możemy spożytkować na ratowanie tego naszego dziedzictwa.
Pan starosta wspomina całkiem słusznie o znacznym procencie naszego dziedzictwa sakralnego, bo wszak kościoły rzeczywiście to w dużej mierze obiekty zabytkowe, ale nie tylko. Mamy także zabytki kategorii przemysłowej, użytkowej, pośród nich liczne dworce kolejowe, stąd obecność pana Michała. Króciutko jeszcze pan Krzysztof Bieńkowski, starosta przasnyski. Czy z pana rozmów z samorządowcami na pana terenie wynika, że no właśnie samorządowcy mają wiedzę, jak pozyskiwać z różnych źródeł te pieniądze, jak wiemy, potrzebne niemałe na to, by odnawiać piękno lokalnych zabytków?
Tak, mamy wiele tego piękna, chociażby na Przasnyskim rynku zabytkowy ratusz i on był wyremontowany z funduszy unijnych. Czekamy dalej na te fundusze. Na pewno część samorządowców ma już przygotowane wnioski pod właśnie te środki również unijne, bo z nich można również przeznaczać sporą część właśnie na ochronę zabytków. I są takie elementy naszej kultury i tradycji, o które warto zadbać wszelkimi sposobami. Trzeba tych sposobów po prostu szukać.
Szukać. No właśnie, tak. Dobry samorządowiec to dobry menadżer i także dobry pozyskiwacz informacji albo mający do tego odpowiedni zespół. Michał Stilger, rzecznik prasowy Polskich Kolei Państwowych S.A.
Zdecydowanie tak.
i Krzysztof Bieńkowski, starosta powiatu przasnyskiego, byli gośćmi tej części programu. Dziękuję panom bardzo. To był program Prosto z Mazowsza.
Dziękuję również.
Kolejne wydanie już w czwartek. Do zobaczenia.